Zadanie domowe. W takiej sytuacji dwa białe kamienie można złapać tylko w jeden sposób. Domyślasz się jaki? W getę można złapać też większe grupy kamieni. Stawiając kamień w kluczowy punkt, czarny skutecznie złapał białe kamienie. Zadanie domowe z gwiazdką. Pomyśl nad sposobem na złapanie czterech białych kamieni. Pamiętaj, żeby wyobrazić sobie całą sekwencję do końca. Problem z gwiazdką jest znacznie trudniejszy. Tutaj zwykła geta nie chodzi. Gdy widzisz, że standardowy ruch nie działa, zanim się poddasz, warto przeliczyć inne opcje. W tej sytuacji cztery białe kamienie można złapać w taką dziwną getę. Sprawdź sam, że biały nie ma możliwości ucieczki. Nauczyłeś się czegoś z dzisiejszego odcinka? Subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Masz jakieś pytania? Napisz w komentarzu.